Jak rozwiązywać codzienne problemy? Jeśli nie możesz sobie z czymś poradzić, polecam zastosować technikę Ho'oponopono. Czyli na przykład masz problem z tym, że nie możesz się dogadać z partnerem, na przykład, że się nie widzicie, nie słuchacie, nie dostrzegacie siebie. Łączysz się z energią serca, ze swoim centrum energii i wysyłasz prośbę do wyższej świadomości, do energii miłości, do energii Stwórcy z prośbą o uzdrowienie przekonań i myśli błędnych, które Wam utrudniają tą relację. I z takiej przestrzeni serca wysyłasz to, jakby łączysz się z tą energią, spróbuj to poczuć też w sobie. Wysyłasz tą prośbę z prośbą o uzdrowienie tych błędnych myśli i przekonań, które Wam uniemożliwiają tą relację. Dajesz sobie chwilę, poczuj to, jak to z Ciebie wychodzi, jak się oczyszczasz. I teraz z perspektywy takiego punktu zero, gdzie nie ma tych ograniczeń, nie ma tych blokujących wspomnień, nie ma tych problemów, wysyłasz wdzięczność, miłość i powtarzasz: kocham Cię, dziękuję Ci. Czyli wykorzystujesz tutaj słowa mocy z techniki Ho'oponopono. Ja bardzo to polecam. Bardzo dużo i bardzo w szybkim czasie może się w życiu zmienić i zadziać. Ostatnio miałam problem ze zmywarką. Popsuła mi się zmywarka. I to można też stosować do przedmiotów, nie tylko do osób. Wezwałam już fachowca, on miał przyjść za 2 dni. I cały czas jakby też próbowałam jakby domyślić się, czy co mi to mówi, że ta zmywarka, odpływ wody, coś tam się zepsuło z odpływem wody. I ja wysyłałam właśnie miłość do tej zmywarki, też dociekałam, co to mi mówi, bo każdy przedmiot, czy zepsute auto, czy zepsuty sprzęt w domu, tak naprawdę mówi nam coś o nas samych, żebyśmy na coś zwrócili uwagę, coś zobaczyli. Przez jedną dobę zapomniałam już o tej zmywarce, ten fachowiec był zamówiony. Ja w każdej wolnej chwili, jak sobie jakby medytowałam czy przypominałam, to mówiłam słowa mocy. Wyobrażałam sobie, że ta zmywarka działa. Mówiłam: proszę, wybacz mi do siły wyższej, do wyższej świadomości. Niech wszystkie Przekonania, wzorce, które powodują błędne myśli, że to mi nie działa, że to stworzyło problem. Niech to zostanie uzdrowione. I wysyłałam miłość. Jak przechodziłam w kuchni koło tej zmywarki, to wysyłałam do niej miłość. Mówiłam: kocham Cię, kocham Cię, kocham Cię. I co się stało? Przyszedł mi SMS, że mogę jeszcze odwołać tą wizytę godzinę wcześniej w sprawie tego fachowca. Słuchajcie, co się stało. Ja włączyłam tą zmywarkę, bo jak coś tam się działo z wodą, że się tam kręciło, burczało, nie chciał się zakończyć program wcześniej. I ja włączam dosłownie półtorej godziny przed tym, kiedy miał ten fachowiec przyjść, a ja mogłam go jeszcze odwołać, włączam zmywarkę, nagle zaczęła działać. Czyli wszystko się naprawiło. I tak to właśnie działa. Jeśli my zaufamy sile wyższej, wyższej energii, wyższej świadomości, będziemy też potrafić się łączyć, w sobie znajdziemy to centrum energetyczne i będziemy potrafić jakby łączyć się z tą wyższą świadomością, to wszystko idzie pięknie, wszystko się układa. Potrzebujemy w to uwierzyć, że my w sobie mamy tą moc i z tej mocy możemy korzystać. Bardzo polecam technikę Ho'oponopono. Proszę, wybacz mi, kocham Cię, dziękuję Ci. Te 4 słowa mocy działają cuda.